Cześć strzelce, kochane, witajcie na moim kanale. Dziękuję, że tutaj jesteście. Dzisiaj robimy sobie, słuchajcie, takie czytanie na miłość, co? Jest to czytanie bezterminowe, takie ogólne. Zobaczymy, co tam energia nam powie, wskaże, jeśli chodzi o sprawy miłosne dla strzelca, co? Zobaczymy, jaka jest energia ogólna na tą miłość, jak to teraz wygląda, co z przeszłości może wpływać na naszą obecną sytuację, na waszą obecną sytuację, strzelczyki w miłości. Zobaczymy, kochani, co tam jest w teraźniejszości, w sensie jak to teraz wygląda dokładniej. I zobaczymy, co przyniesie najbliższa przyszłość, co? Talia dopowiadająca już jest tutaj. Ja właśnie kończę tasowanie głównej, także jestem ciekawa, co tam w miłości u strzelczyków. Pamiętajcie, jest to czytanie na tak zwaną potrzebę chwili. Jeżeli czujecie się jakoś tak nie teges, jeśli chodzi o sprawy miłosne i otworzycie to czytanie, to jest ono dla Was. Tak to działa. Co? Tak to działa. Super. Poproszę o energię na miłość dla strzelca. Miłość, miłość u strzelca. No, czyżby ktoś miał dwa związki, dwie osoby, dwie rodziny? Co? A tutaj mamy 6 mieczy. Kochane strzelczyki, jeśli chodzi o miłość, dwa pentakle mówi, że po pierwsze coś dostaniemy ekstra, jeśli chodzi o miłość, także może kogoś poznamy, co? I może dojść do takiej sytuacji, że będziemy mieć dwie osoby i będziemy musieli, kurczę, tutaj z jedną osobą gadać, tam z drugą. Co? Tak może być. Pamiętajcie tylko, ostrzeżenie przy tej karcie jest takie, że tak długo nie można, że w pewnym momencie jedna osoba się o drugiej dowie. Co? Tak może być. Huh? No, strzelczyki. Dobra. Co z przeszłości wpływa na obecną sytuację miłosną u strzelca? Słuchajcie, jakaś królowa kielichów, słuchajcie, zapoznana na internecie, przez internet gdzieś tam, słuchajcie, bądź w podróży. Jest to rak, może być to jakaś pani bądź pan z trygonu wody. Co? Rak? Skorpion może być. Ale myślę, że to bardziej chodzi o raka. Okej, super. Zaraz sobie dopowiemy strzelczyki, o co chodzi. Także słuchajcie, spotkanie z tą panią, bądź jakieś przeżycia spowodowane przez tą panią, bądź tego pana, Mają wpływ na nas dzisiaj. Także jeżeli ta osoba nas skrzywdziła w przeszłości, my jeszcze dzisiaj widzimy skutki tego, tej rany. Może to być, słuchajcie, taka naprawdę niezagojona rana. Co? Dobra, jak jest tu i teraz? Tu i teraz dla Strzelczyka. Tu i teraz. W miłości. No, coś nowego, słuchajcie. Coś nowego do Was idzie, jakiś nowy związek, jakaś nowa osoba. Słuchajcie, jeżeli poznacie jakiegoś głupca, że tak powiem, to może być to osoba, może to być bliźniak jakiś, prawda? Może to być osoba młoda, młodsza od Was. Pamiętajcie, że jest to osoba taka niedoświadczona, także będziecie musieli wy być tą osobą taką bardziej dojrzalszą. Ok? Generalnie wskazuje mi to tutaj ten głupiec, ta królowa i tutaj te dwa pentakle na to, że coś nowego się u Was dzieje, słuchajcie, w chwili obecnej, jeśli chodzi o strefę uczuć i związków i miłości. Także może kogoś poznaliście i jesteście na nowej drodze, co? Zaraz sobie też to dopowiemy. A jak? Kochane strzelczyki, co przyniesie Wam najbliższa przyszłość w miłości? Miłość, partnerstwo, dogadanie się. Strzelce, no ja nie wiem, wydaje mi się, że ta królowa kielichów pokazuje się tutaj jako ta, jedyna. <laughs> Co? Zobaczcie, tu mamy dwa pentakle, tutaj mamy dwa kielichy. No. Dzieje się, jest miłość, wygląda, że jest miłość, że będzie miłość, jest nowa miłość. Poproszę o trzy karty na tą królową kielichów. Co to za pani? Co to za pan? Wiecie, jak to jest w tarocie i w czytaniach ogólnych. Może jest to kobieta, może jest to mężczyzna. Król pentakli, może osoba, słuchajcie, to wpływa z przeszłości na waszą sytuację teraz obecną. Także może, słuchajcie, to była jakaś osoba starsza od was na stanowisku, taka dosyć stateczna, słuchajcie, z trygonu ziemi. Byk, panna bądź koziorożec. O, mamy tu parę. Król i królowa pentakli. I koło fortuny. I coś nowego, tak, tu mamy pazia mieczy. No, kochane strzelczyki, wygląda mi to na to, że jakieś sprawy karmiczne.
Sprawy karmiczne tutaj się, słuchajcie, kochane strzelce, odezwą, jeśli chodzi o waszą miłość. Wygląda to jak nowy cykl u was się jakiś zaczął. Słuchajcie, z tym głupcem, z tym paziem mieczy. I wy byliście otwarci na tą miłość, strzelce. Panie, panowie. I przyjęliście to i tworzycie teraz super zgraną parę, niczym cesarz i cesarzowa. Król i królowa pentakli to są tacy dla mnie cesarz i cesarzowa. I do tego mamy koło fortuny, tak miało być. Koniec jakiegoś cyklu, początek jakiegoś. Poznaliście się, byliście na to gotowi, jesteście teraz razem i wspaniale wam jest teraz na tej nowej drodze, co? Dobra, sytuacja obecna. Wiemy, że to jest nowa droga, wiemy, że coś nowego rozpoczynacie, ale zobaczmy generalnie, co nam jeszcze ten głupiec może pokazać, wskazać, co? Wow, strzelczyki! Jakaś love, jakaś miłość. Ale miłość, słuchajcie, taka, kurczę, z przeznaczenia, z nieba. Zobaczcie, znowu świat nam przyszedł. Może być rzeczywiście poznany przez internet ktoś. Tak, osoba, słuchajcie, po doświadczeniach, osoba doświadczona, ale osoba taka, którą mieliście tam spotkać na tym internecie. Osoba doświadczona, ale też znaczy, jak jest doświadczona, to znaczy, że jest emocjonalnie taka spokojna, emocjonalnie zrównoważona. Wow, umiarkowanie, będziecie super się, słuchajcie, dogadywać. I śmierć, tutaj mamy kompletne odrodzenie, kompletnie coś nowego w miłości dla strzelca. I jest to, słuchajcie, wow. Może być ktoś, słuchajcie, z ognia. Nie, to nie, to wy. W końcu, słuchajcie, nadchodzą dobre chwile dla was. Miłość, słuchajcie, pisana z góry. Wow. Tutaj mamy miłość. Zobaczmy, co nam powie. Co nam jeszcze tarot chce powiedzieć na najbliższą przyszłość w miłości dla strzelca. Kochane strzelczyki, wow. Coś tam jest dla was, tak, jeżeli się wahacie, bo macie tutaj, słuchajcie, zastanawiacie się, iść, czy iść w ten związek, iść w tą miłość, czy nie iść, ponieważ w przeszłości tam może coś tam się, słuchajcie, zadarzyło nieciekawego i może jakieś macie rany jeszcze półotwarte was i może się boicie. Nie bójcie się. Wybierzcie tą osobę, no, podejmijcie decyzję. Ja tutaj widzę, słuchajcie, miłość, widzę nową ścieżkę. Królowa buław, <laughs> król mieczy, siła, 5 mieczy. Tak, kochani, Wydaje mi się, że podejmiecie decyzję pomiędzy właśnie dwoma osobami. Dobra, i może będzie Wam się wydawać, że ciężko będzie Wam podjąć tę decyzję, ale nie, dacie radę. I ta decyzja będzie dobra. Ta decyzja przyniesie Wam, słuchajcie, nieskończoną miłość. Ja uważam, że to jest miłość karmiczna. Że tak miało być, kochane strzelce. Nie wiem, kogo tam macie, kogo będziecie mieli, ale wygląda to super na chwilę obecną. Dzięki serdeczne, strzelczyki, trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa!